Siema hejty, ja jestem Martiosz. Już nie 7, a to pierwszy odcinek z naszej serii. Może trochę zaraz od razu powiecie, że kopiuję z Ameryki, czy tam od Jacha, czy nie wiem, cokolwiek. Już wyjaśniałem temat Jacha i mam nadzieję, że zrozumieliśmy się wtedy dobitnie. Jeżeli nie, to macie link tutaj w karcie, że to on jednak raczej kopiuje ode mnie, nie ja od niego. To jest przecież wiadome, nie? Także jak już mogliście zobaczyć po prostu w tytule tam pod tym filmem, że w to kliknęliście, to dzisiaj zrobimy sobie taką moją reakcję, porównanie oryginalnej nuty z coverem od jakiegoś fana. Generalnie nie wiem, czy wam to nie przeszkadza, ale w tle to nie problem z majkiem, to mój wiater, <laughs> żeby się jakoś fajnie nagrywało, więc już go idę odłożyć, także pamiętajcie, że też Mary Bajery to są w tle i tak odłożyłem go najdalej, jak się tylko da, tylko żeby mi dochodziło do mnie to zimne powietrze, bo nie chcę, żeby mi komary wchodziły. No. Jeszcze bym oczywiście zapomniał o tym powiedzieć. Widzimy się w kolejnym filmie z naszego wspaniałego maratonu a la Daily, czyli wakacje z Martioszem. Kiedyś serio wymyślę intro do tego, wypadałoby. Tak czy inaczej, pamiętajcie o zostawieniu suba tam na dole razem z dzwoneczkiem, będzie mi strasznie, strasznie miło, jeżeli to po prostu zrobicie, bo po prostu serio wkładam w ten maraton kupę swojego czasu, kupę swojej też siły, no i kreatywności też, więc możecie też zostawić łapkę w górę, będzie mi strasznie, strasznie miło. Ale już nie będę przedłużał i przejdziemy sobie do pierwszego coveru i w sumie walimy z grubej rury Mata i jego biblioteka Trap Trap. Uwaga, oryginał.
100 dni do matury ciągle krzyczy mi matka. Ja mam marzenia, ja mam marzenia i mam te 100 wersów w notatkach. A miałem się uczyć, a miałem się uczyć, a piszę sobie tu ten track, trap. Biblioteka trap, trap, biblioteka trap, trap.
Dobra, klasyk, każdy to mniej więcej chyba zna. I uwaga, cover od PK Sisters na ukulele. W ogóle szukałem, żeby nie było jakichś takich, wiecie, takich fajnych osób. Pozdrawiam was wszystkich, którzy wzięli w tym udział. No i myślę, że to może być serio fajne. Także już wam puszczam.
100 dni do matury ciągle krzyczy mi matka. Ja mam marzenia, ja mam marzenia i mam te 100 wersów w notatkach. A miałem się uczyć, a miałem się uczyć, a piszę sobie tu ten track trap. Biblioteka trap trap, biblioteka trap trap.
Fajne, trochę spokojne. <laughs> Może nie jak oryginał, że to było takie 100 dni do matury, ciągle krzyczy mi matka. Wiecie, chodzi mi o to flow, że to było takie szybkie w oryginale, a tutaj było takie spokojniejsze, ale fajne, miało to taki swój klimat. Oczywiście łóżko musiało być, jak przystoi na influencerkę. W sensie nie mam nic do tego, bo sam mam tam łóżko za sobą, ale jeszcze nie nagrywam na łóżku. Chociaż nie, nagrywałem, o nie, nie, nie. Dobra, powiem wam szczerze, fajny coverek, polecam oczywiście obczaić, link jest oczywiście w opisie, a my już przechodzimy do następnego. Taki rodzynek, musicie dotrwać do końca, bo serio mam taki rodzynek na końcu, bo dzisiaj są 3 covery, musicie po prostu go obejrzeć. Po prostu jak zobaczyłem samą miniaturkę, to mówię, nie, Ja to muszę zobaczyć, to musi być w odcinku. A póki co przechodzimy do drugiego coveru, czyli Billy'ego Kida od Reto, co większość ludzi zna, też robiłem na niego reakcję. Jeżeli chcesz zobaczyć, w ogóle to jest chyba drugi albo trzeci najpopularniejszy odcinek na moim kanale. Tutaj oczywiście link masz w karcie, zapraszam do obczajenia.
Przemierzam prerię, wiem, że nic nie jest na pewno. Czy ja wierzę w Boga, a czy On wierzy we mnie? Zamierzam malować.
Klasyczek, super, świetny letniaczek, fajne wspomnienia wracają tak w ogóle, taki off-top jak ja to nagrywam. Reto nagrywa trzeci teledysk do swojej płyty, także za niedługo wyda preorder, także spodziewajcie się wkrótce unboxingu, no i reakcji oczywiście. <laughs> No a teraz cover od Luvlo, lecimy w odsłuch.
Wow, yeah, ej.
Wiecie, chcę znaleźć jakiś plus na początku. Ogólnie instrumental mega props, że zrobiłeś to sam. Nie chcę cisnąć, bo samym czegoś lepszego pewnie nie zrobił, ale no jakby, no nie wiem, na razie nic nie chcę komentować. Jakby barwa głosu mi nie pasuje do tego typu nuty, ale dobra.
Wow, wow, yeah, wow, ej, ej, ej. Cały czas błądzę, ale staram się szukać wyjścia. Wczoraj nieistotne, bo to dziś jakby wykorzystać.
Czy.
Się szukać wyjścia. Wczoraj nieistotne, bo to dziś jakby wykorzystać.
To jest błąd. Ja znam Billy'ego Kida całego na pamięć i tu jest błąd. Błąd nawinął. Też teraz to muszę sprawdzić, bo nie dowierzam.
Staram się szukać wyjścia.
Wczoraj nieistotne, potem ci jakby wykorzystać.
Wczoraj nieistotne, bo to dziś jakby wykorzystać.
Tak to powinno być. A nie, bo to jakoś coś takiego. Sprawdźcie sobie, nawet wam pokażę. Wczoraj nieistotne, potem ci jakby wykorzystać. Widzicie, to jest kurde błąd tekstu. Nie wiem, czy on tego nie ogarnął po prostu, czy specjalnie, nie wiem. To jest cover. No ale tutaj gruby, gruby kurczę minus. <laughs> Lecimy dalej, po co? Liczę, że to może być coś fajnego, bo nuta jest naprawdę fajna i myślę, że coverek z tego fajny mógłby być.
Wjechałem all black, no to raczej żegnam, a nie witam. To będzie pogrzeb, trumny same będą się zamykać. Ej! Przyniosę wreszcie nie CV jak kwit!
Kolejne tutaj jakby przekręcenie, bo przynoszę wreszcie nie CV jak fit. On powiedział, przyniosę wreszcie nie CV jak fit. Ale to chyba, nie wiem, chyba jednak specjalnie nawija, nie wiem, lecę dalej.
Ej! Mam dwie prawe ręce jak Billy the Kid! Ej! Włożyłem w to serce jak Braveheart, teraz mogę sobie leżeć na boku jak chrześcijan. Kiedy byłem na zakręcie, miałem z czego skręcać. Na kierę kładę dłonie, chciałbym wyjechać na miesiąc. W
Family friendly już czuję.
mojej stajni trzymam konie, mam ich 450. Krąży o mnie wiele legend, kiedyś ja będę legendą. Póki co przemierzam prerię, wiem, że nic nie jest na pewno.
A czy ja
Wierzę w Boga, a czy On wierzy we mnie? Zamierzam malować świat swój jak Zechcę, nie chcę przedawkować, umierać gdzieś na mieście, chciałbym się z nią kochać, najlepiej u mnie w bęce, ej, ej. I chyba nie żal mi już, nie żal mi już. I chyba nie żal mi już, nie żal mi już. I chyba nie żal mi już, nie żal mi już. I chyba nie żal mi już, nie żal mi już.
Cofam mój hejt. Bardzo mi się spodobał refren, naprawdę. Nie wiem, coś ma to w sobie jednak ten jego instrumental i wokal. Fajnie tutaj zagrało i serio, spodobało mi się.
Co ty chcesz mi udowodnić? Sam coś sobie udowadniam. Moje życie to jest pościg za tym, czego pragnę, nie kolorowa bajka.
Czemu to tak nawinąłeś jakoś, kurde, jakoś lawę tutaj jest. Co ty chcesz mi udowodnić? To jest taki jakby naskok, a tutaj tak to koślawo jakby, nie wiem, pojechałeś. Kurczę, już chwaliłem, już było dobrze, już. Ajajajajaj.
Ziomków mi została garstka, jeżdżę od miasta do miasta. Jeśli wrogowie celują do mnie z broni, mają rewolwery Granta.
Offbeat.
Znów próbuje mi coś mówić typ zazdrosny o dziewczynę. Odpulałem takie dupy, którym ty byś lizał kibel. Więc przekleństwem jest i szczęściem to, że znają moje imię. Wielu serce mam w sakiewce, wszystko do zabrania w chwilę.
Uwaga, teraz będzie to przyspieszenie legendarne. Aż jestem ciekawy, jak poleci. Trzymam za ciebie kciuki, Luvlo. Serio, trzymam kciuki.
Widzę moją gębę na plakatach, tylko że jest Luvlo, a nie wanted na nich napisane. Ej, lubię łamać,
Widzę moją gębę na plakatach, tylko że jest Luvlo, a nie Wanted na nich napisane. Spoko zabieg, ale jak już robisz cover, to chyba... No dobra, nie będę hejtował, bo nie zrobiłem żadnego coveru. Czyli te wszystkie błędy poprzednie to chyba były specjalnie.
kiedy widzę zakaz, dobrze wiem, że to niedobrze, lecz obiecuję poprawę. Ej, zawsze jednak znajdę jakieś ale. Ej, ja nie piję ani też nie palę. Ej, każdy musi dostać jakąś
Dobra, nie siedzi mi te zmiany jego tekstu. Kurczę pieczone, no serio chciałbym coś jeszcze pozytywnego powiedzieć. Refren spoko, posłucham sobie go jeszcze. No ale te zmiany tekstu, niby spoko zabieg, ale mi się to po prostu nie podoba.
karę. Płacimy za grzechy, to solowo nie z kompanem. Czy ja wierzę w Boga, a czy On wierzy we mnie? Zamierzam malować świat swój jaki zechcę. Nie chcę przedawkować, umierać gdzieś na mieście. Chciałbym się z nią kochać, najlepiej u mnie w bęce. Pytasz, czy ja wierzę w Boga, czy On wierzy we mnie? Zamierzam malować świat swój jaki zechcę. Nie chcę przedawkować, umierać gdzieś na mieście. Chciałbym się z nią kochać, najlepiej u mnie w bęce. Ej, ej. I chyba nie żal mi już, nie żal mi.
Nie wiem, ten drugi refren jakby mi troszkę mniej siadł. Coś to chyba bardzo chciał wykręcić swój głos, nie wiem. Nie szukam na chama, serio, szukam pozytywów. No okej, spoko. Coverek, no na taki plusik, Ale taki plusik mniejszy niż siostry z ukulele. Ale tutaj też poleci props, bo beat zrobiłeś sam, więc propsik dla ciebie. Oczywiście link do Luvlo jest w opisie, a my przechodzimy do rodzyneczki. Proszę państwa, czegoś takiego jeszcze nie widzieliście. Wyobraźcie sobie, leżymy w Kolumbii, wali na nas słońce. Jest to kraj Pablo Escobara. I spróbujcie sobie wyobrazić, że jest w Polsce Pablo Escobar. Jeszcze ze wspaniałym głosem, coverujący nutę Reto i Quebonafide Half Dead. Czy to połączenie nie brzmi wspaniale? Przekonajcie się sami.
Mój dans macabre, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra.
Klasyczek, kurczę, to już każdy zna, ok? 104 miliony mówią za siebie. No a teraz, uwaga, rodzyneczek. Wspaniały rodzynek, po prostu Pablo Escobar. Krzysiek. Tak się nazywa nasz polski Pablo Escobar, a dokładniej muzyka to pasja Krzysiek Kozik. Jak zobaczyłem, musiałem po prostu. Słuchajmy się. Oczywiście tutaj instrumental od Half Dead zrobiony przez kogoś, jakiś remake, ale dobra. Nie będę wam przeszkadzał, bo myślę, że to może być serio złotem. On już wie, co się święci. On spojrzał na tekst, ruszył swoim wąsikiem tak delikatnie i on już wie. On już wie, co będzie nawijał.
Ameno, ameno. Mój dance macabre, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach half, na palcach half, na palcach half. Mój dance macabre, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach half, na palcach half, na palcach half.
Wow, aż zdejmę słuchawy. Na początku jak usłyszałem trochę offbeat i to ameno, tak... To tak to w głowie miałem, no chyba będzie tutaj taki element beczki, a tu kurczę te jego śpiewane końcówki, no kurczę, Krzysiek, dajesz radę. Oczywiście tutaj wokal będzie Quebonafide tylko, bo wcześniej był już Reto.
Wkładam zbalowany moje hipervenom, obok sztuka jak z reklamy Kinder Bueno. Wszyscy coś pieprzą o miłości w kółko, ale gdzie się spojrzę, wszędzie
Krzysiu, proszę, traf beat, proszę, bo jest potencjał, naprawdę.
widzę przemoc. Znowu piszę, wszędzie spojrzę, wszędzie widzę przemoc. Znowu piszę, w tę noc, trzeci dzień rodeo. Jeszcze wczoraj nagrywałem spięty demo. Leży teraz pieniądz jak pod Erytreą. Jestem epidemią i wizją dzieci emo. Dzisiaj słyszysz, będę zawsze
O jejku, jejku, zwrotki Krzysiu to chyba nie twoja bajka, jeśli chodzi o rap, ale daję ci szansę, naprawdę. Krzysiu, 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 dasz radę, dasz radę. Jesteś Kto mi pisze? No Krzysiu, Krzychula. Kurde, wierzę w ciebie. Dasz radę, dasz radę. Dawaj.
Zawsze obok. Jutro znowu siedzisz ze mną, ze sobą. Mam popierdolone zwidy, widzą to, czego nie widzisz.
Co jak co, ale kurczę, nie spodziewałem się, że Krzysiu jest nie family friendly, ale dobra, dobra.
Składam chude palce w krzyżyk, moje ameno. Jestem ledwie żywy, słońce ledwie żywy.
Ameno.
Z miasta, które nie ma żadnej perspektywy. Tylko przejść przez kryzys, tylko śpiepę w leasing. Tylko dobra żona, tylko brzydsza niż Wheezy. Weź to skończ albo zabij mnie. Strzelają do mnie
Weźmy, skończmy tą zwrotkę, w sensie Krzysiu, wiem, że próbuję. Wiem, że próbuję, szanuję. Szanuję serio za chęci.
jak hambre. Ile razy to bagno próbowało zabić
Kambre, o, przepraszam.
mnie. Chwila
To jest kreatywność, serio. Krzysiu, przepraszam w ogóle, że cię hejtuję, bo myślę, że sam to wymyśliłeś, stworzyłeś ten wyraz. Przepraszam, może to było specjalny zabieg. Przepraszam.
przyjemności, potem skurwysynu zaraz śmierć. Dorime, interimo, are pare, dorime. Ameno, ameno, latrire, latriremo, dorime. Mój dance macabre, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach half, na palcach half, na palcach half. Mój dance macabre, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach half, na palcach half, na palcach half.
Krzysiu, Krzysiula, Krzychula. Proszę, aż muszę sprawdzić, czy ty dalej nagrywasz, bo w 2019 nagrałeś ten cover. Proszę, żebyś ty jeszcze nagrywał. Kurde, nie widzicie mnie w kadrze. No nie wierzę, on zygzaka nagrał. Kochani, kochani, to będzie bonusowy. On nagrał zygzaka. Nie no, aż sobie muszę to zobaczyć.
Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłoki, złotą kietę. Moja suczka w Porsche 911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it faster, faster, faster. Biorę ten pieprz, biorę ten sól, bo tutaj mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, alkohol za 500+. Taka jest ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka. Ja wolę dżinsy, jak to mówił wujek, ale dupeczka.
Powtórzę to raz, drugiego nie będzie. Jestem pijany, ja jestem al dente. Nie robię pieniędzy, bo robię pęgę. Ja patrzę
Old End, oj, oj Krzysiu, oj Krzysiu. Może to też wymyślone, przepraszam. Artysta.
na zyski, nie. Ja patrzę złym ludziom na ręce. Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche 911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it faster, faster, faster. Siema, tu Freeze. Co powiedziałbyś na nockę u mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję głównie. Piszę na Pegier, ta fura to Bentley. Korona na głowie, koronka w sukience. Gdy robię kawałek, robię se film, wystawiam kolejną fakturę, bo kwit musi się zgadzać jak podatek PIT. Urząd bierze procent za każdy mój deal. Jestem fresh, czuję się jak król. Czasami jestem w Forbesie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul, nie, nigdy nul. Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom. Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę.
Generalnie wiem, że niektórym <laughs> może być ciężko w przesłuchaniu tego, tak będąc już w zupełności szczerym, ale chcę zobaczyć tylko wers Nowciaksa i już przechodzę do podsumowania, bo nie no, jakie poważne. Krzysiu jest świetny. On w każdym typie muzyki sobie poradzi. To w takim techno, to w rapie, aż dam ci suba, ale to zaraz.
Moja suczka w Porsche 911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it faster, faster, faster. Mam swój style, trafiam w każde gusta, jak na szczycie mistrz. Głowa nie jest pusta, całkiem ładna jesteś, naturalne usta. Luz mam, zygzak, ej, jak zygzak, jak zygzak, jak zygzak. Zęby mam jak zygzak, rzęsy.
Dobra, Krzychu trafił po prostu w luz mam. Nie no, kurwa, nie. Luz mam. Nie no, Krzysiu, Krzysiu. Aż ci suba dam, no kurde, Krzychula. Kurde, gdzie to jest? Dałem suba, Krzychu. Wierzę w ciebie, jesteś super gościu, serio. No i to w sumie tyle tego wspaniałego odcinka. No kurde, ubawiłem się na maksa, jak jeszcze dawno się kurde nie bawiłem w tym roku nagrywając odcinek. Mam nadzieję, że wy też się ubawiliście, uśmialiście. Jeżeli oczywiście tak, to zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji tam na dole razem z dzwoneczkiem, bo covery to jest kurna kopalnia cringe'u, śmiechu, czy zaskoczenia, czy podziwu, propsów, wszystkiego. Więc mam nadzieję, że ta seria wam się oczywiście spodoba. I ustalmy może, że, bo jeszcze tego nie powiedziałem, 20 łapek w górę równa się kolejny odcinek coverów, bo trochę się tego szuka, ale myślę, że jest warto i liczę, że wam się po prostu to spodoba. To tyle ode mnie, odmeldowuję się, kończę dzisiejszy dzień nagrywek. Trzymajcie się tam wszyscy. Był z wami Martiosz. Już nie 7 i do zobaczenia pojutrze. Nara!